Ostatnie lata sprawiły, że w środowisku ekonomistów dyskutuje się o konieczności przewartościowań w nauce ekonomii, że ekonomia jako nauka zawiodła. Ja nie chcę odpowiedzieć na pytanie, czy to jest prawda, czy nie. Chciałbym tylko sformułować kilka uwag. Pierwsza uwaga to ta, iż reakcja rządów na kryzys, który wybuchł właściwie w roku 2007, ale kulminował we wrześniu 2008 roku, kiedy pozwolono upaść bankowi Lehman Brothers i właściwie nie wiadomo było, czy nie jest to początek jakiegoś, nie wiem, wrót piekieł. I w tym mniej więcej czasie władze krajów, najważniejszych gospodarek, pospieszyły na ratunek. Z jednej strony dostarczając masowo płynności, z drugiej strony stymulując gospodarkę za pomocą wydatków budżetowych, z trzeciej strony ratując instytucje finansowe, że tak powiem, pojedynczo, czyli przejmując rolę niekiedy właścicielską, a niekiedy organizującą proces przekształceń. To, co nie chcę nazywać bankructwem czy uporządkowanym bankructwem, ale można nazwać bank resolution, tak to się czasami nazywa. I teraz z tego punktu widzenia, czy korzysta, jak się do tego ekonomia, nauka ekonomii, dorobek ekonomii odnosi? Otóż chciałem powiedzieć to, co pewno Państwo doskonale wiecie, że działania państw były wypełnieniem recept napisanych przez Johna Maynarda Keynesa i Miltona Friedmana. I mówię to właśnie podkreślając, dla niektórych przekornie, że właśnie działania rządów były dokładnym wypełnieniem recept obu tych pisarzy, obu tych ekonomistów. Bodziec fiskalny, bodziec budżetowy to Keynes, drukowanie pieniędzy, nie pustych pieniędzy, drukowanie pieniędzy, czyli dostarczanie płynności w reakcji na gwałtownie obniżony popyt na pieniądz, to recepta Friedmana.
Można więc powiedzieć, że dzisiaj ekonomia dostarczyła władzom państwowym krajów grupy G20 i pozostałych krajów wskazań teoretycznych, których zabrakło w latach 29-33. I też wynik tego działania jest inny. W latach 29-33 gospodarka wpadła w wielką depresję, natomiast dzisiaj uniknęła tego, oczywiście biorąc na barki inne koszty. Można powiedzieć, że tą konsekwencją działań państwa jest w pierwszym etapie kryzys budżetów wielu krajów, ale chciałem powiedzieć, że ten kryzys budżetów wielu krajów jest w mniejszym stopniu wynikiem bodźców budżetowych zastosowanych w latach 2008-10, a w znacznie większym stopniu <coughs> z działania automatycznych stabilizatorów koniunktury i tego, co pokazało się w tym kryzysie, że baza podatkowa w wielu krajach była skrajnie niestabilna. Irlandia, bardzo dobry przykład. Czyli można powiedzieć, ekonomia się dobrze spisała. W końcu ekonomia to między innymi Keynes, to między innymi Friedman. Obaj solidarnie, można powiedzieć, dostarczyli dobrych recept. A jednak istnieje w ekonomii przekonanie, istnieje wśród ekonomistów przekonanie, że coś jednak jest złego, że ekonomia nie dopisała, nie potrafiła wielu zjawisk wytłumaczyć. A przede wszystkim zawiodły modele matematyczne, które tak jak były konstruowane, nie wyidealizowały rzeczywistość do niemożliwości, że tak powiem. Co mianowicie uczyniły? No cóż, założyły, że świat, że tak powiem, charakteryzuje się, czy jest charakteryzowany przez rozkłady normalne. Tymczasem okazało się, że zjawiska ekstremalne nie są bardzo mało prawdopodobne, tylko ale są o wiele bardziej prawdopodobne, niż nam się wydawało. A więc fat tails, to tłuste ogony raczej niż rozkłady Gaussa. Dwa. Zjawiska nie mają charakteru liniowego, liniowo zmieniającego, tylko bardzo często mają charakter eksplozywny, narastający.
Nie dają się ekstrapolować w istocie. Po trzecie, modele, którymi posługiwaliśmy się i posługujemy do dzisiaj, w sposób dosyć mechanistyczny, prosty, agregują zachowania podmiotów gospodarczych. To jest ta koncepcja representative agent, prawda? W związku z tym to doskonale eliminuje z naszych badań interakcje między podmiotami, a te mogą mieć charakter interakcji strategicznych, które wyjaśniają do pewnego stopnia, wyjaśnia teoria gier, ale na pewno nie modele takimi, jakimi się posługujemy na ogół. Wreszcie coraz częściej zadajemy sobie pytanie, czy człowiek jest racjonalny? Bo to, że działania mikroracjonalne mogą być nieracjonalne w skali makro, to już Keynes powiedział. Ale dzisiaj coraz częściej podważana jest teza o racjonalnym zachowaniu mikropodmiotów. Okazuje się, że nie do końca i nie zawsze. Podkreślam, nie do końca i nie zawsze, a nie nigdy. Nie do końca i nie zawsze są one kalkulacyjne, znaczy podmioty kalkulują, racjonalizują. I nie mówię tutaj o wszystkich koncepcjach bounded rationality, czyli tych, o których żeśmy wiedzieli, koncepcjach niesymetryczności informacji, niepełnej informacji, kosztów transakcji. Nie, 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 o tym nie mówię. Coraz częściej stawiana jest teza, czy rzeczywiście podmioty, a więc ludzie, są racjonalni, w sensie takiej tej homo economicus, w sensie paradygmatu ekonomicznego. Czy zachowania reaktywne, zachowania spontaniczne, jakbyśmy powiedzieli psychologiczne, z obrzydzeniem żeśmy to mówili w ekonomii. Czy zachowania psychologiczne nie są częstsze, niż nam się wydaje? No jeżeli tak, to jesteśmy w kłopotach.